Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, zapomnieliście o napomnieniu, z jakim Bóg zwraca się do was jako do synów. Synu mój, nie lekceważ karcenia Pana, nie upadaj na duchu, gdy On cię doświadcza, bo kogo miłuje Pan, tego karci. Chłoszcze zaś każdego, którego za syna przyjmuje. Trwajcie w karności. Bóg obchodzi się z wami jak z dziećmi. Jakiż to bowiem syn, którego by ojciec nie karcił? Wszelkie karcenie na razie nie wydaje się radosne, ale smutne. Potem jednak przynosi tym, którzy go doświadczyli, błogi plon sprawiedliwości. Dlatego wyprostujcie opadłe ręce i osłabłe kolana. Proste ślady czyńcie nogami, aby kto chromy nie zbłądził, ale był raczej uzdrowiony. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz go ktoś zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz On wam odpowie: nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś.
Lecz on rzecze: powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka, Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i z zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Oto słowo Pańskie. Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Niezwykłe pytanie. Postawił je Jezusowi pewien Izraelita, ale nie wiemy z jakiego powodu. Izraelici w tamtych czasach uważali, że wszyscy Żydzi będą zbawieni, gdyż są narodem wybranym i umiłowanym przez Boga, że wejdą wszyscy oni do obiecanego Królestwa Bożego z tego tytułu, że są Izraelitami, synami Abrahama, dziedzicami Bożych obietnic. Pozostali zaś ludzie, czyli poganie, zostaną, a nawet muszą zostać potępieni. Brama Królestwa Bożego jest dla nich zamknięta. Jezus na to pytanie nie odpowiedział wprost, ani też nie operował liczbami, ale dostrzegł i ostrzegł, że zbawienie jest dla człowieka kwestią poważną i zasadniczą w życiu. Trzeba więc zrobić maksymalne wysiłki, żeby je sobie zabezpieczyć. Nie wolno zapominać, że droga do zbawienia nie jest usłana kwiatami. Zbawienia nie osiąga się z założonymi rękami, spokojnie drzemiąc sobie w jakimś pociągu, który nas tam jakoś bezpiecznie dowiezie. Wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, ale nie zdołają. Pan Jezus zwraca uwagę, że ostateczny rezultat owej walki o zbawienie nie jest przesądzony. Sprawa jest otwarta, dopóki żyjemy. Kiedyś te drzwi zostaną zamknięte, czyli ważną rolę odgrywa dla nas tutaj czas, a najważniejsze jest dziś. Zauważmy, że Jezus posługuje się krótką przypowieścią, a cały czas używa formy wy. Zacznijcie, otwórz nam, nie wiem skąd jesteście.
Pan mówi w taki sposób, aby jego słuchacze zrozumieli, że chodzi o nich. Że grozi im to, o czym mówi przypowieść. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Twardo brzmią te słowa. Są zapowiedzią sądu ostatecznego. To może wydawać się niektórym sprzeczne z Bożym miłosierdziem, ale tak nie jest. Święty Tomasz z Akwinu napisał: miłosierdzie bez sprawiedliwości jest matką nieporządku. Sprawiedliwość bez miłosierdzia jest okrucieństwem. A więc miłosierdzie nie oznacza unieważnienia sprawiedliwości. Miłosierdzie Boże to otwarta brama do nawrócenia, to stałe wezwanie do porzucenia grzechu, zwanie sprawiedliwości. Gdyby ktoś chciał zrozumieć miłosierdzie jako przekreślenie granic pomiędzy dobrem i złem, na zasadzie wszystko jedno, Bóg i tak mi wybaczy, ten czyni z Bożego miłosierdzia karykaturę i naprawdę naraża się na utratę zbawienia. Przyjdą ze wschodu i z zachodu, z północy i z południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tutaj ostrzega Chrystus Żydów, że przed Bogiem im się nic nie należy, że im się nic nie przyda. Nie przyda się ta ich żydowska krew, ani to, że go widzieli, czy też słyszeli. Biletem wstępu do Bożego Królestwa jest wiara i dobre uczynki, ale nie sama krew Abrahama. Tego biletu im właśnie brakuje. Zostaną też dlatego precz wyrzuceni, a ludy pogańskie zajmą ich miejsce. Łaska Boża jest zbawczą dłonią wyciągniętą do wszystkich, ale każdy musi tę dłoń uchwycić. Droga Bożego Królestwa wiedzie obok drzwi każdego z nas, ale każdy z nas musi na nią wejść. Wszystkie narody są ludem Bożym. Propozycja zbawienia jest dostępna dla wszystkich.